Witam bardzo serdecznie i zapraszam na serię finałową. Po pierwszej serii przeżyliśmy szok. Szok. Nasza drużyna, mimo dobrej postawy w serii próbnej, musiała do końca drżeć o awans do serii finałowej. Dlaczego? No dlatego, że po trzech grupach byliśmy niemal na straconej pozycji i tylko szczęście sprawiło, że jesteśmy w serii finałowej z ósmej lokaty, minimalnie pokonując Rosjan i Szwajcarów. Z naszej strony mogło być lepiej, pamiętając o tym, co było w serii próbnej, kiedy nasi zawodnicy poza Krzyśkiem Miętusem prezentowali się całkiem przyzwoicie. Tym razem dołączył Andrzej Stękała i dlatego była się nieciekawa. Rywale popełniali mniej błędów niż w serii próbnej, ale to jeśli chodzi o zawody. No, nasi niestety popełniali za to błędów więcej niż w serii. No i to na tyle, że musieliśmy liczyć na Kamila Stocha, żeby podciągnął nam wynik i żebyśmy mogli być w serii finałowej, ale zasłużenie jesteśmy w serii finałowej, bo Kamil uzyskał trzeci wynik indywidualny. Żadna ekipa, która z tych, które przegrały awans do serii finałowej, nie miały miejsca w czołówce. No, ósmy był tylko Kilian Peier, ale poza tym wyniki były już dużo mniej ekscytujące, jeśli chodzi o notę indywidualną i dającą tej nocie lokatę. Austria na półmetku prowadzi, która będzie szukać dzisiaj rewanżu za otwarcie tych mistrzostw, kiedy im kompletnie konkurs nie poszedł. Na drugim miejscu Czesi, trzecia ekipa Kazachów i Estończyków, która mierzy w drugie podium z rzędu. Czwarta Słowenia. Artti Aigro najlepszy indywidualnie. Drugi Peter Prevc, dlatego Słowenia na czwartym miejscu. Piąta Norwegia, potem Finowie, Japonia i Polska już z większymi stratami, ale z awansem. Za burtą Szwajcaria, Rosja, Francja z Kanadą i po złym konkursie Niemcy. W ogóle mieli dzisiaj zły dzień Niemcy, o tym już wspominałem, że dla mnie to była po prostu porażka, jeśli chodzi o ekipę niemiecką, bo oni ani w serii próbnej, ani w konkursie nie pokazali nic, co dawałoby nadzieję, że drużyna będzie dzisiaj mocniejsza. Widzimy, co dzieje się po serii pierwszej. Przed nami seria finałowa. Rozpoczynają tak jak w pierwszej serii drużyna Austrii. Znaczy no, w pierwszej serii otwierała ekipa Francji, Kanady, teraz Austria. No. Michael Hayböck. 132 metry w pierwszej serii teraz. Zmiana kamery i Hayböck spóźnia skok. W efekcie tylko 116 metrów. Noty 19, 18,5 punktu i sytuacja nieciekawa. Słowenia może to wykorzystać, ale nie musi. Peter Prevc w pierwszej serii 132 metry, w serii finałowej będzie krótszy skok, bo trochę pasywniej w powietrzu. W efekcie 126, 125 metrów. Noty 19 jest drugie miejsce, 9,5 punktu za Austrią. Tymczasem drużyna Japonii, Yuta Watase. W pierwszej serii Yuta Watase 126,5 metra. W serii finałowej Yuta Watase troszkę dłuższy skok, jak się okazuje, najdłuższy w tej grupie na razie, 130 metrów. Noty 19, 19,5 punktu, trzecie miejsce, ale strata do Słowenii dość spora, bo jednak prawie 10-punktowa.
Drużyna Finów tymczasem. Oli Młotka. 119,5 metra w pierwszej serii. No, Oli Młotka nie ma nic do stracenia w serii finałowej. Ale straci. Ale straci, bo skacze jeszcze bliżej. Było 119,5, teraz tylko 108. Noty 18, 18,5. Tym skokiem tak naprawdę Finowie przekreślają swoje szanse na dobry występ. Tymczasem ekipa Czech, która była na półmetku na drugim miejscu. Lukasz Hlava 126,5 metra w pierwszej serii. Teraz podobny skok da Czechom bezpieczne prowadzenie. I tak też się dzieje. Lukasz Hlava odważnie 131 metrów. Noty po 19,5 punktu, jest prowadzenie. Prowadzenie o 16,5 punktu nad Austrią. Czesi zrobili swoje. No i drużyna Polski. No, ciekawa sytuacja, bo nasza ekipa była mocno w serii próbnej w konkursie. Póki co tylko na 8. pozycji. Piotr Żyła zaczyna źle serię finałową niestety. Było 125, teraz 121,5. Będzie delikatny awans, ale niewiele będzie znaczył, bo awansujemy tylko przed Finów. Będziemy za Japonią. Do tych ważniejszych ekip będziemy tracić wciąż sporo. Norwegowie. Daniel Andre Tande 131,5 metra w pierwszej serii. Teraz Tande też nie zwalnia. Skok Norwega niemal z pierwszym skokiem. 131,5. Tyle samo co w pierwszej serii. Noty po 19,5 punktu. Norwegia trzecia. Przed Słowenią, za Austrią. Do Austrii strata tylko 3 punktów. No i pozostała ekipa Kazachów i Estończyków. Siergiej Tkaczenko. 131,5 metra w pierwszej serii. Teraz Tkaczenko nie może zawalić próby, jeśli drużyna chce utrzymać się na podium. Jest dobry skok Tkaczenki, ale z upadkiem. Także niestety spadek na piąte miejsce. 130 metrów, noty dwunastki, 12,5. Nie wystarczyło. Drużyna na piątej pozycji, a więc prowadzą Czesi, potem Austria i Norwegia. Czwarta Słowenia, piąte Kazachowie z Estończykami, to do podium 11,5 punktu. Potem Japonia, Polska i Finlandia. Taka sytuacja po pierwszej grupie serii finałowej. Przed nami szósta grupa skoków. Zaczyna Austria i Manuel Fettner. W pierwszej serii Fettner miał 131 metrów. Fettner też skacze słabiej niż w pierwszej serii, ale już lepszy skok niż miał Hayböck. To nie 116 metrów, a 124,5. Noty po 18,5 punktu. No znacznie lepszy wynik ma Fettner od Hayböcka w efekcie. Teraz Słowenia. Cene Prevc. 126,5 metra w pierwszej serii, teraz około 130 potrzebne, by wyprzedzić Austrię. Cene skacze krótko. 123 metry, noty po 19,5 punktu, drugie miejsce, strata 9 punktów do Austrii. No i drużyna Japonii, która też już oczywiście tutaj Austrii nie wyprzedzi teraz. Junshiro Kobayashi 132,5 metra w pierwszej serii, to był kapitalny skok, ale z upadkiem, jak pamiętamy. Teraz również daleko, ale z telemarkiem. Japonia goni Austrię akurat. 131,5 metra, noty po 19,5 punktu. Japonia coraz groźniejsza, bo i Yuta Watase, i Junshiro Kobayashi nie psują skoków. Są przed Słowenią o 5,5 punktu Japończycy.
Przegrywają z Austrią tylko niecałymi 4 punktami teraz. No i ekipa Finów, Antti Aalto, mają co odrabiać. Po tej pierwszej grupie dużo stracili. 120,5 metra Antti Aalto w pierwszej serii. Teraz Aalto, kapitalny skok finałowy. 132,5 metra. Noty 19, 19,5 punktu. Na razie czwarte miejsce. Wyraźnie strata do Słowenii. Ponad 35 punktów. No zobaczymy, co pokaże ekipa Czech, która objęła prowadzenie po pierwszej grupie serii finałowej. Jan Matura. 132,5 metra. Teraz fatalny skok Jana Matury i Czesi już z nieba do piekła. Tylko 103 metry Jana Matury. Noty 18, 17,5 i tylko czwarte miejsce. A potrzebowali niewiele do prowadzenia, potrzebowali tylko punktu K mniej więcej, czyli około 125 metrów. Spadają poza podium po tej wpadce Jana Matury. I tak też czasami się dzieje. Przed nami drużyna Polski i Andrzej Stękała. Andrzej miał w pierwszej serii 121 metrów. Od Andrzeja oczekujemy oczywiście więcej w serii finałowej. No i trochę więcej Andrzej osiągnie na szczęście. 126 metrów. Noty po 18,5 punktu. Jesteśmy za Czechami oczywiście. 113 punktów. No i 7 punktów przed Finlandią. Drużyna Norwegii, która może objąć prowadzenie. Anders Jakobsen do celu potrzebuje 127 metrów. 129 Jakobsen miał w pierwszej serii. Teraz Jakobsen robi swoje. Z telemarkiem 133,5 metra. Miał sporo szczęścia z tym telemarkiem. Noty 19, 18,5 punktu. Norwegia atakuje skutecznie. 14 prawie punktów przed Austrią Norwegia. No wykorzystują wpadki Austriaków Norwegowie tutaj na razie. Dwa razy ponad 130 metrów i mają efekty. Norwegia, Austria, Japonia. No i pozostała ekipa Kazaków i Estończyków, która no, niewiele może zmienić, chyba że ewentualnie na trzecie miejsce wskoczyć. Ekipa Kazachów i Estończyków. Artti Aigro. Najlepszy zawodnik pierwszej serii konkursowej. 134,5 metra. Teraz kapitalny skok również w serii finałowej. 131,5. Noty 19, 19,5 i to daje drużynie drugie miejsce. Ex aequo z Austrią. Dlatego te drugie miejsce mało obstawiliśmy, tylko najwyżej trzecie. Austria z Kazachami i Estończykami na drugim miejscu, czwarta Japonia, liderem oczywiście Norwegia. Piąta Słowenia, szósta ekipa Czech, siódma Polska, ósma Finlandia. Taka sytuacja przed ostatnimi dwoma grupami tej serii finałowej. Jak się potoczy ta seria finałowa? Tego nie wie nikt. Przed nami grupa trzecia i ponownie Austriacy. Clemens Leitner. 130,5 metra w pierwszej serii. Leitner nie psuje skoku finałowego, więc będzie przełamanie w drużynie, bo w końcu będzie skok przyzwoity. 130 metrów. Noty dziewiętnastki, więc także notami tutaj oczywiście nie chlubi Leitner. Postawa optymistyczna i Austria na razie prowadzi. Słowenia. Lovro Kos w pierwszej serii 123 metry, był chyba najsłabszym ogniwem drużyny. W serii finałowej piękny skok. Rehabilituje sobie pierwszą próbę. 133,5 metra. Noty 19, 18,5 punktu i znowu gonią Austriaków Słoweńcy. Teraz na dystans tylko 4 punktów.
No proszę. No i drużyna Japonii, też tutaj oczywiście goniąca tą czołówkę. Kenshiro Ito 127 metrów w pierwszej serii. Teraz Kenshiro agresywnie w powietrzu, no <laughs> ledwo to ustał, ale 129,5 metra. No tu 19, miejsce trzecie. 0,7 punktu za Słowenią. Walka zapowiada się ciekawie. Niecałe 5 punktów straty do Austriaków. Także Japończycy cały czas będą groźni. Finowie. Janne Haponen w pierwszej serii 130,5 metra. Finowie się próbowali odrodzić, ale Haponen znowu zahamuje drużynę. Haponen tylko 114,5 metra. 114,5, noty 19 i tylko czwarte miejsce. Wyraźnie za Japonią, strata prawie 70 punktów. Tymczasem drużyna Czech, Wojciech Sztursa. 129,5 metra w pierwszej serii. Teraz Czesi muszą oczywiście mieć dobry skok, żeby od Polski się obronić. No i obronili się przed naszą drużyną, <laughs> tylko że nie do końca, bo Sztursa ląduje z upadkiem. 132,5 metra. Nie miał szczęścia z lądowaniem. Miejsce czwarte wyraźnie za Japonią. No i Polska ma szansę to nadrobić. Krzysztof Miętus nie miał szczęścia w pierwszej serii, bo skoczył daleko, ale z upadkiem. O mało to nie spowodowało, że zabrakło na serii finałowej. 133,5 metra. Teraz ląduje troszkę bliżej, ale z telemarkiem. 130 metrów prawie. 129,5. Noty po 19,5 punktu i jesteśmy przed Czechami o 6 punktów, więc mamy szansę na realne szóste miejsce w tym konkursie. Uciekamy Finom, uciekamy Czechom. Pytanie tylko, czy w ostatniej grupie nam się uda to utrzymać. Teraz Norwegia, która walczy o utrzymanie prowadzenia. Bjørn Einar Rumoren, 130 metrów w pierwszej serii. Teraz punkt konstrukcyjny wystarczy do objęcia prowadzenia. Norwegia z gigantyczną przewagą w tym momencie. 133 metry Rumorena, noty 19 i prowadzenie z przewagą 19 punktów nad Austrią. Przed ostatnią grupą mają 19 punktów zapasu, czyli 10 metrów. No to Norwegia niemal na pewno konkurs już wygra. Tak można to sobie śmiało skomentować. Jakobsen, pamiętamy, miał upadek w pierwszej serii, w serii finałowej ląduje z telemarkiem i to 4 metry dalej. Rzeczy niezwykłe się dzieją w ekipie norweskiej. Kazachowie ze Estończykami zamykają grupę. Luka Mendes 131 metrów. Teraz powtarzalnie skacze Luka Mendes 130,5. Noty 20, 19,5 są przed Austriakami o 3,4 punktu. A więc Norwegia, Kazachowie ze Estończykami i Austria. Kazachowie ze Estończykami tracą jednak 15,6 punktu do Norwegii. Czwarta Słowenia, piąta Japonia to są ekipy, które walczą jeszcze o podium. Szósta Polska, która będzie tego szóstego miejsca bronić. Siódme miejsce dla Czechów, no i ósme miejsce Finów. Tak wygląda sytuacja po siedmiu skokach. Została nam ostatnia grupa, którą otwierać będą Finowie.
Finowie, którzy mają tutaj no za honor oczywiście skończyć jakoś ten konkurs przyzwoicie. Ahonen, Janne Ahonen miał 131,5 metra w pierwszej serii. Teraz kapitalny skok finałowy Ahonena. 132,5 metra. Noty 19, 19,5. Finowie dwukrotnie zajmą ósme miejsce w tych konkursach dotychczasowych, bo i wczoraj, i dzisiaj ósma lokata. Ekipa Czech. Roman Koudelka. 129,5 metra. Powinno być formalnością dla Czechów utrzymanie siódmego miejsca. Koudelka skacze krócej niż w pierwszej serii, no ale spokojnie prowadzenie Czechów utrzyma. 125,5 metra, noty 20, 19,5, 18 punktów niemal przed Finlandią. No i Kamil Stoch potrzebuje podobnego skoku jak Koudelka. 133 Kamil miał w pierwszej serii, więc wierzymy głęboko, że Kamil stanie na wysokości zadania i spokojnie ten miejsce nam utrzyma. Kamil, trzy skoki rewelacyjne dzisiaj. W serii próbnej było 130 metrów, teraz dwa razy ponad. 133, 132,5 metra, noty po 19,5 punktu. Jesteśmy wyraźnie przed Czechami. Kamil na razie drugi indywidualnie, notę ma wyższą tylko Artti Aigro. I to wyższą ledwo o 0,4 punktu. Polska przed 8 punktów teraz najważniejsze, więc w klasyfikacji mistrzostw. Japonia. Ryoyu 27 metrów. Ryoyu w serii finałowej troszkę powtarzalnie. 126,5. Japonia oczywiście była zbyt duża przewaga, inaczej noty 19,5, 20 Japonia przed Polską. Japończycy skakali w miarę równo w serii finałowej, ale trochę zabrakło, by tutaj powalczyć o coś więcej. Słowenia. Domen Prevc. 127,5 metra w pierwszej serii. Teraz Domen broni miejsca czwartego Słowenii. Może być nawet podium przy odrobinie szczęścia, bo Domen trochę powalczył o ten metr. 129,5, noty po 9,5 punktu. Jest na razie prowadzenie 7 punktów przed Japonią. I teraz pytanie, czy Austria obroni podium. Stefan Kraft. 129,5 metra w pierwszej serii. Teraz podobny skok potrzebny. Austria podium zachowała. I Kraft robi swoje. Brawo. 134,5 metra. Najdłuższy skok w drużynie. Oddaje Kraft. 134,5 metra. Noty 19 i prowadzenie z przewagą 11,4 punktu. Kraft okazał się liderem drużyny, mimo że na półmetku był najsłabszy. Przed nami ekipa Kazachów i Estończyków. Trudna misja, żeby to drugie miejsce teraz utrzymać się przez Kazachów i Estończyków. Muminow miał w pierwszej serii 130 metrów, w drugiej serii agresywnie Muminow, ale może trochę zabraknąć. 131 metrów, tak, drugie miejsce. Noty 19 nie pomogły, Kazachowie z Estończykami druga lokata, niecałe 3 punkty za Austrią. A więc sukces Austriaków, bo będą co najmniej na drugim miejscu. Pozostała tylko Norwegia i Halvor Egner Granerud. 130 metrów miał w pierwszej serii. Teraz podobny skok potrzebny, by Norwegia wygrała na spokojnie.
Granerud na luzie bije rekord skoczni chyba minimalnie. Tak jest, 136 metrów, a więc nie dość, że Norwegowie pieczętują zwycięstwo, to jeszcze pieczętują to rekordem skoczni. Skoczni, skoczni, skoczni. Zdecydowanie rekord skoczni. 136 metrów. Skok, który cieszy i ma prawo cieszyć. Piękna próba Halvora Egnera Graneruda. 136 metrów. I to tylko dowód na to, dlaczego Norwegia wygrała konkurs. Bo ich lider Granerud pobija rekord skoczni o pół metra, ale pobija. Jest nowym rekordzistą obiektu. Noty od sędziów 19, 19,5. Norwegia wygrywa wyraźnie konkurs. Granerud mimo rekordu skoczni trzeci indywidualnie. Nie przebił Kamila Stocha choćby. Indywidualnie najlepszy był Aigro. Z Kamilem Stochem Granerud przegrał 1/10 punktu. Norwegowie 22 punkty przed Austrią. Na trzecim miejscu Kazachowie ze Estończykami przegrali z Norwegami 25 punktami. Czwarta Słowenia, piąta Japonia, na szóstym Polska, potem Czechy i Finlandia. Jak przekłada się to na klasyfikację generalną? Ano przekłada się to tak, że Norwegia wysuwa się na prowadzenie. Na drugim miejscu Kazachowie ze Estończykami ze stratą 9,5 punktu. Trzecia jest Polska niespodziewanie w tej sytuacji. Trzecia Polska, czyli na razie mamy niemal medal brązowy. <clears throat> Na czwartym Czesi, piąte miejsce dla Finów. To jedyne drużyny, które w obu konkursach były w serii finałowej. Czyli już tylko 5 ekip z 8 pozostało bezbłędnych. Szósta Rosja, 13 punktów za Rosją Szwajcaria, ósma Austria, dziewiąta Słowenia, potem Japonia, Niemcy i zdecydowanie najsłabsza Francja i Kanada, która jako jedyna dwukrotnie była na razie poza serią. Ciąg dalszy nastąpi. Tu, tu, tu. Du, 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 du.